Zakończyła się budowa drugiego etapu ścieżki nad zalewem w Kobylej Górze. Realizacja inwestycji, która pochłonęła ponad 200 tysięcy złotych, była możliwa dzięki środkom zewnętrznym pozyskanym przez miejscowy samorząd. Przypomnijmy, że w 2017 roku podjęto się budowy pierwszego etapu ścieżki od parkingu przy Dino do Tamy. Zadanie to było wykonane w ramach większej inwestycji rewitalizacji centrum Kobylej Góry. Na ten cel samorządowcom z Kobylej Góry udało się pozyskać blisko 700 tysięcy złotych z budżetu województwa wielkopolskiego. Budowa drugiego etapu ścieżki wokół zalewu również sfinansowana została ze środków zewnętrznych. Umowę na jej realizację podpisano 8 kwietnia. Wykonawca zadania, utworzenie ciągu pieszo-rowerowego prowadzącego do zapory zbiornika retencyjnego Blewąska, miał czas na wywiązanie się z umowy do 19 czerwca. Terminu dotrzymał. Budowa 800-metrowej ścieżki kosztowała ponad 200 tysięcy złotych.
Jest troszeczkę szersza ta ścieżka, jak można zauważyć, dlatego też, że szerokość jest jakby 2 metry do krawędzi balików wewnątrz, a nie na zewnątrz, także myślę, że to też jest plusem tego, aby można było sobie spokojnie też rowerkiem na tej właśnie ścieżce pojeździć.
Budowa drugiego etapu przebiegała bezproblemowo, jednak po oficjalnym odebraniu inwestycji pojawiły się pewne problemy.
Może problem wyniknął w trakcie, a w szczególności podczas opadów, tak? Po opadach można było zobaczyć, gdzie jest problem techniczny wynikający z dużej ilości wody, która się gromadzi na ścieżce. Dlatego też już tutaj po odbiorze zostaną wykonane w najbliższym czasie prace, które spowodują to, że ta woda będzie szybciej odpływała, będzie miała odpływ z tej ścieżki, żeby nie gromadziła się i też również nie powodowała zniszczeń tutaj, jeśli chodzi o spady, gdyż spad tutaj na tej ścieżce jest dużo bardziej większy niż ilościowo, jak również te spadki są dużo większe niż na tym pierwszym etapie ścieżki, dlatego też tutaj musimy poczynić pewne kroki, aby w przyszłości już przy większych opadach tego problemu nie było.
Problem dotyczy również pierwszego etapu inwestycji.
Mamy plan, aby baliki zostały zaniżone w taki sposób, aby woda mogła swobodnie sobie gdzieś tam odpłynąć na pobocze, żeby nie niszczyła już dalszych ciągów tej ścieżki. Poprzednie baliki miały średnicę 7 cm, teraz są baliki grubości 10 cm, ale też jakby patrząc pod kątem wizualnym i możliwości, jakie moglibyśmy poczynić, aby jeszcze ta ścieżka była przede wszystkim trwalsza, jak również ten etap ścieżki, patrząc pod kątem tego pierwszego, te baliki zostały zagruntowane w taki sposób, aby też ich żywotność była większa. Wiemy, że na pierwszy etap po 3 latach już te baliki niestety na chwilę obecną częściowo je wymieniamy, gdyż one też tutaj jakby No już są częściowo zniszczone, częściowo są zniszczone mechanicznie, częściowo czy w większości są jakby zgnite. Dlatego też tutaj poczyniliśmy takie działanie, aby faktycznie została tutaj ta część tej ścieżki, te baliki zostały zaimpregnowane już środkiem, żeby trwałość tych balików była dłuższa. A dlaczego te baliki? No taka też była jakby zgoda właściciela Lasów Państwowych, bo też może są takie pytania, dlaczego nie z innego materiału. Miało to być w sposób naturalny, dlatego też zostało to zrobione z drewna i taka forma też została zaakceptowana przez Lasy Państwowe.
Mimo że ścieżka wymaga jeszcze dodatkowych prac naprawczych, mieszkańcy i goście odwiedzający Kobylą Górę mogą już z niej korzystać. Chętnych, jak się okazuje, nie brakuje.